Jeśli szukasz gry planszowej z naprawdę fajnym klimatem, w który można się super wczuć, to sprawdźcie Spirit Island. Gra euro z klimatem? Nie wierzycie? To posłuchajcie. Wyobraźcie sobie wyspę, na której żyją sobie rdzenni mieszkańcy Dahan. Oni wyznają swoje duchy, czczą swoje bóstwa i tam sobie spokojnie żyją. Nagle na horyzoncie widać statki. Przypływają najeźdźcy, którzy będą chcieli przejąć kontrolę nad tą wyspą. I wy w tym momencie wcielacie się w duchy ze Spirit Island i staracie się odeprzeć przeciwników i idąc w tym w parze uratować właśnie rdzennych mieszkańców Dahan. Najeźdźcy dopływają, zwiększają swoją populację na wyspie, rozbudowują osady, później przekształcają osady w miasta, co duchom i mieszkańcom się bardzo nie podoba, ponieważ będą zarażać ten teren i pozbywać się mieszkańców tej wyspy. W rozgrywce będziecie zwiększać obecność swojego ducha, będziecie rozprzestrzeniać go na inne regiony wysp, budować miejsca kultu, co będzie zwiększać moc waszego ducha i będziecie stawać się coraz potężniejsi, co wam zwiększy możliwości reagowania na całej planszy oraz zwiększy waszą moc. Podsumowując, najeźdźcy atakują wyspę, duchy muszą się bronić, Dahani wyznają te duchy, zwiększają obecność ich na całej wyspie i teraz rodzi się pytanie, kto wygra ten konflikt? Czy najeźdźcy przejmą całą wyspę i ją zniszczą, zdewastują, czy duchy razem z Dahanami zdołają odeprzeć przeciwników i dalej będą żyć w pokoju.